Przedstawić Państwu pracę laureatów Ogólnopolskiego Konkursu Fotograficznego pod, dla amatorów pod tytułem Pogranicze. Mam nadzieję, że Państwo ocenią pracę bardzo przychylnie. Chciałem powiedzieć tak, ja, ja przeczytam wyciąg z protokołu konkursu. Komisja w składzie przewodnicząca Małgorzata Krystyna Dołowska, prezes Fotoklubu Rzeczpospolitej Polskiej, Bogusław Florian Skok, artysta fotografik, Cezary Fabiszewski, artysta fotografik, Piotr Niedźwiedź, Niedźwiedź, artysta fotografik obecny, no i ja, Adam Szefarski, artysta plastyk fotografik. Komisja oceniła osiemset trzydzieści dwie prace trzystu dziewięciu autorów o tematyce zgodnej z regulaminem konkursu i postanowiła przyznać Grand Prix Przemysław Kruk za zestaw zdjęć dziewięć, jeden, dwa, trzy. To są prace te krówki. Brawo. Czy Przemysław Kruk jest obecny? Raczej nie, bo to daleko. Pierwsza nagroda Przemysław Mioduszewski za zestaw trzech zdjęć Nurek, Zapomniały i Dwie granice. To są te zdjęcia pod krówkami. Druga nagroda Bogdan Głowacki za zdjęcie Tajemnica. To jest to zdjęcie z jeleniem.
Z jeleniem.
Trzecia nagroda Artur Jastrzębski za zdjęcie Rodzina.
Brawo.
Może Artur dojechał? Bo Artur chyba najbliżej miał. <laughs> Ale trudno. Wyróżnienia. Ewa Siwiecka za zdjęcie Apokalipsa jeden. Marcin Michalczuk za zdjęcie Linia Podziału. Aleksandra Orlikowska za zdjęcie Euforia. To są te zdjęcia tutaj. Tomasz Dunajski za zdjęcie Pogranicze Wolności. Daria Suchina za zdjęcie Skok. Anna Niemiec za zdjęcie Na granicy. I Monika Bojanowska za zdjęcie Zielona Granica. To są nagrodzeni. Pozostałe prace zostały wybrane przez jury na wystawę. Więc oceniajcie je bardzo przychylnie i życzę powodzenia oglądania, rozmawiać, dyskutować. Czy Członek jury chciałby coś dodać?
Dziękuję, wszystko powiedziałeś już. Nie mam nic do dodania.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że w przyszłym roku też będziemy mogli oglądać takie zdjęcia. Dziękuję bardzo.
Od osoby. A my płaciliśmy tam po sto trzydzieści z granicą. Tak, ten krzyż, a ty jakoś
A pierwszym miejscem, bo przyznam szczerze, my to jakby uzurpujemy, że jest słusznie.
Drugie nagrody, trzy trzecie nagrody, prawda?
No ale to już ex aequo można traktować, prawda?
A potem jeszcze nam coś się podobało, że nagroda sponsorów. Na przykład ten wspaniałą
No tak.
Gdzieś tam jeszcze
No tak.
sprowadzania przez te panie, które się na mnie aplikowałem i tak dalej. O swojej placówce nie mogę powiedzieć, tak nie było.
Na konkurs amatorów wpłynęło ponad osiemset prac. <clears throat> Wybrano te, co tu widać. Co ciekawe, dużo prac jest, nie wiem czy nie większość nawet czarno-biała. Być może ktoś chciał się wyróżnić, a, a popadł w pewien sposób w sztampę tymi czarno-białymi zdjęciami. Kiedyś było z przymusu, ludzie robili czarno-białe zdjęcia, teraz już mamy możliwości robienia kolorów, a przede wszystkim zawsze pytam, jak chodzi o konkursy fotograficzne, o to, że mamy możliwość mm, filmów nagrywania, więc trochę fotografia dzisiaj to jest już taki przestarzały, przestarzała sprawa. Tu mi jeden z zwiedzających zwrócił uwagę, że te nagrody Grand Prix akurat z tymi krowami, ten tryptyk krów, to akurat szczególnie to trzecie zdjęcie z krowami obróconymi dupami, brudnymi w kierunku publiczności, to może tak trochę Ten stereotyp Podlasia taki trochę może zbyt dosadny i nie na miejscu.
Ja tam chciałem tylko zapytać, czy na Podlaską Markę Roku ja sprzedawałem to
Nie da rady. Tak samo, ale świat sobie, ale świat sobie ogląda.
No i generalnie chyba, chyba tak, nie? Ale ja tam zacząłem już przerabiać ten numer, bo na te warsztaty w Augustowie potrzebuję im
No niestety,
wysłać taki efekt.
Właściwie trudno powiedzieć, co ta fotografia ma mówić, czy było to uchwycenie jakiegoś niezwykłego momentu, czy ma to być fotografia z jakimś przesłaniem, tak jak tamten fotografię z kościołem z logami McDonalda. Czy ma to pobudzać do myślenia, czy stawiać jakieś trudne pytania? Czy ma to w ogóle nic nie znaczyć? Czy ma to być jak gdyby fotografia ma być, zastępować malarstwo? Czy ma to być jakąś krytyką, ale takie zdjęcie już widziałem.